Witam Was w 60. dniu, trochę ala jubileuszowym. Mamy 17 maja, godzina 6, zaraz 10, piąteczek, piątunio, ładna pogoda znów. I na wstępie chciałbym podziękować, że dzisiaj jak się obudziłem, zobaczyłem właśnie, że przekroczyliśmy 100 subskrybentów, więc jestem bardzo wdzięczny Wam i kontynuujmy. I co? Życzę sobie, Wam oraz dla YouTube'a smacznego. Dziękuję. Jak widzieliście, postanowiłem jednak zostawić normalne tempo, gdyż no jednak koniec końców ten kanał się z tego wywodzi, że to jest ala taka mukbang, można powiedzieć. Gadam z treścią i sobie jem. Też czuję, że ten materiał może być najdłuższy jak na razie na tym kanale. Więc się nie będę ja śpieszył z jedzeniem. Chociaż to jest tak dobre, że nie mogę się powstrzymać. Czemu będzie najdłuższy? Bo też uważam, że też jeden z ważniejszych u mnie na kanale, ponieważ będzie coś, co będę chciał Wam przedstawić, właśnie moją zmianę sylwetki, jak widzicie w tytule i na miniaturce. Może takie krótkie informacje, zanim zaczniemy. Ja trenuję ponad 2 lata. Siłowo zacząłem 24 lutego. To był tłusty czwartek 2022 i też dzień napaści Rosji na Ukrainę. I dzisiaj mam właśnie 17 maja, więc ponad 2 lata już obliczyłem przed tym, zanim włączyłem nagranie, że to odbyłem jakieś 300, ponad 300 jednostek treningowych, siłowych, pomijając cardio, dzień dni cardio. Ok, więc tutaj macie przedstawienie, jak wyglądałem pierwszego dnia, zanim poszedłem na siłownię. Tutaj jest pierwszy dzień mojej siłownianej przygody. Jak widzicie, niezbyt atrakcyjna persona. Mam na myśli nie tylko sylwetkę, ale chodzi o zadbanie. Wtedy 2 lata temu, ponad 2 lata temu byłem innym człowiekiem, jeżeli chodzi o mentalność, o wizję na przyszłość, o myślenie takie przyszłościowe po prostu. No. Widzieliście też moją twarz, była niezadbana, miałem często jakieś problemy ze skórą, jakieś trądziki, nie trądziki, nie wiem, syfy, nie syfy. Nie dbałem się po prostu. I właśnie w filmie o książce, która odmieniła mi życie, tak właśnie wyglądałem przed tą książką, jak widzieliście. A A zaraz pokażę Wam, jak teraz moja sylwetka się prezentuje i więcej szczegółów zaraz. Ok, więc jak jest teraz? Widzicie właśnie moją aktualną sylwetkę. Dzisiaj rano się ważyłem, było 84,3 dokładnie. Wtedy tamta waga, znaczy moja waga z pierwszego dnia wynosiła około 93,4 kg. Jak widzicie, tutaj próbuję jakoś, nie wiem, jak ala napinać się jak do sceny kulturystycznej. Nie umiem tego za bardzo, więc prowizorowałem. Natomiast koniec końców widzicie mniej więcej moje efekty. I w tytule zamieściłem też komentarz, czy to jest rozczarowujący wynik po 2 latach. Koniec końców nie jest to dla mnie rozczarowujący wynik, jestem bardzo z siebie zadowolony. Czuję się silniejszy, czuję się sprawniejszy, czuję się zdrowszy. I to mi głównie zależało o zdrowie, więc jestem bardzo zadowolony. Ale są jakieś rozczarowujące elementy u mnie. Nie wiem, czy będzie widać tak dobrze na filmiku, natomiast mam po prostu części ciała, które ewidentnie można powiedzieć, że nie mam genów, jak to się często mówi. Na przykład brzuch. Dolna część brzucha ewidentnie tak jakby odstaje od reszty i tak naprawdę widać czteropak, a nie sześciopak, załóżmy. Mimo że trening brzucha nigdy nie pomijałem. Zawsze na danym dniu treningowym mam 2 ćwiczenia na brzuch i staram się progresować. I też jak widzieliście, moje plecy też nie są jakoś zadbane, znaczy zadbane, nie są jakoś uszczegółowione. Zwłaszcza najszerszy, tutaj najszerszy oraz no jak przyjrzałem się na zdjęciach, to nie ma dużo szczegółów na plecach, chociaż mówię, ja trenuję tak samo plecy, jak i przód, czyli klata i ten, tak samo ciężko. Po prostu wydaje mi się, że muszę jeszcze być bardziej cierpliwym i z biegiem czasu będę więcej szczegółów widać.
Jako że jestem, można powiedzieć, że wysokim, w miarę wysokim, bo mam 190 cm wzrostu. Moje nogi nie są uszczegółowione duże, nie są zbytnio masywne, chociaż też trenuję nogi 2 razy w tygodniu. Zaraz powiem więcej szczegółów, jeżeli jakim systemem i jak to się mniej więcej wyglądało. Ale no jestem z tym, jakby to powiedzieć, jestem świadom tego, że moje nogi będą odstające od reszty, chociaż nie mówię, że w ogóle nie są umięśnione. Może kiedyś Wam pokażę, jak dokładnie wyglądają moje nogi w jakimś innym filmiku. I też łydki. Ogólnie nogi, chodzi mi o uda i o łydki. Łydki też tak samo trenuję codziennie praktycznie, teraz 6 razy w tygodniu. Dużo też spaceruję, więc to też powinno pomagać. Ok, to teraz mogę przejść do etapu, gdzie opowiem Wam, jak mój trening siłowy wyglądał. Nie chodzi mi o takie szczegóły, jakie ćwiczenia i takie tam, tylko jaki system, jaka metoda. Więc tak, od lutego 2022 do lutego 2000, nie, do końca stycznia 2024 trenowałem systemem, metodą push-pull. Tak się, nie push-pull legs, tylko push-pull. I to było tak, że 4 dni w tygodniu trening siłowy, czyli poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek. Poniedziałek był push, wtorek pull, środa wtedy miałem dzień cardio, więc albo pływałem na basenie, albo skakałem na skakance, plus jakiś orbiterek, plus przy tym jakiś 3 przemarsz na bieżni załóżmy. To były takie moje ulubione zestaw cardio. Czasem też pobiegałem, jeżeli miałem jakiś vibe. Co jeszcze było? Jakieś rowery stacjonarne, ale to tak przez może miesiąc, może maksymalnie to robiłem. Nie było dla mnie. I tak samo w sobotę i niedzielę też miałem takie właśnie dni jak w środę. W niedzielę trochę rzadziej niż w sobotę i środę, ale też się zdarzało. I tak było przez 2 lata. I zapytacie, to gdzie jest dzień nóg, skoro nie ma legs w twoim?
Otóż odpowiadam, miałem ćwiczenia na nogi. Załóżmy, jak miałem trening push w poniedziałek, to stwierdziłem, że zrobię ćwiczenia na nogi pchające. Jedno ćwiczenie, czyli w tym przypadku miałem przysiady ze sztangą. W drugim dniu miałem, załóżmy, na nogi pull, to martwy ciąg rumuński, czyli ciągnące i wtedy dwugłowe uda dobrze pracują. Ogólnie nie narzekam na dwugłowe uda, mam bardzo silne, wydaje mi się, że mam silne i widać jednak efekty w mięśniach. W kolejnym dniu push, czyli w czwartku najpierw miałem przysiady bułgarskie, znaczy tak, przysiad bułgarski, jak się tak, ogólnie Bułgara, tak zawsze mówiłem, nie wiem, czy to przysiad bułgarski, czy wykroki, ale Bułgara miałem i mieszałem to też z wykrokami. To bardzo ciężkie ćwiczenie, najcięższe ćwiczenie dla mnie, jeżeli chodzi o psychikę i zmęczenie. I w piątek w dniu pull miałem mieszanie, znaczy ten martwy ciąg na pewno był, klasyczny. Natomiast to nie jest stricte na nogi, na całe ciało to jest bardziej. I też dodałem do tego uginanie nóg na maszynie, czyli po prostu tak zginanie nóg na maszynie siedząc. Jak byłem na innej siłowni, gdzie nie było siedząc, to robiłem po prostu leżąc. I tak wyglądał mój dzień, jeżeli chodzi push-pull <clears throat> w treningu <clears throat> metodzie push-pull. Natomiast od lutego tego roku trenuję push-pull legs. I teraz mam 6 dni w tygodniu treningi siłowe, czyli poniedziałek push, we wtorek pull, środa legs, czwartek push, piątek pull, sobota legs i niedziela teraz jest moim dniem odpoczynku, bo jednak 6 dni w tygodniu potrafi zmęczyć człowieka. Natomiast jest to dzień odpoczynku, natomiast ja staram się i tak być aktywną fizyczną. Wtedy po prostu mam luźne spacery. I tak, i to co miałem w metodzie push-pull, bez legs, czyli te ćwiczenia na nogi po prostu przeniosłem na osobny dzień nóg i przez to właśnie jest teraz to są najcięższe moje treningi. I nie odpuściłem żadnego treningu. Czyli jak trenuję 6 dni razy w tygodniu, to jeszcze nie odpuściłem od lutego właśnie żadnego treningu, więc mam tą ciągłość 6 dni w tygodniu, 6 dni w tygodniu i jeden dzień odpoczynku w niedzielę. Jakoś choroba mnie jeszcze nie dopadła, jakaś w szczególności. Jestem na redukcji, jestem zdziwiony, że jeszcze trzymam ten system i mam siłę. I wydaje mi się, że też jeżeli chodzi o redukcję, to będzie do końca maja i od czerwca może już zacznę utrzymywanie masy ciała.
Wcześniej jak trenowałem metodą push-pull, to też nie pomijałem żadnego ćwiczenia. No jasne, zdarzały się takie okresy, gdzie miałem chorobę, czy byłem na wyjeździe i wtedy nie trenowałem, kiedy miałem treningi. Natomiast jak wróciłem załóżmy z choroby albo z wycieczki czy coś, to starałem się to nadgonić, czyli załóżmy miałem 8 dni z rzędu ćwiczenia, dni treningowe, miałem czasami 12 dni z rzędu, żeby nadgonić, żeby być na bieżąco. Więc koniec końców jestem teraz na bieżąco od lutego 2022, od 24 lutego 2022 roku. Jestem teraz na bieżąco i obliczyłem, że dzisiaj będzie 303 dzień dnia treningowego. Więc jeszcze raz tutaj widzicie bezpośrednie porównanie. I tak właśnie wyglądają efekty po 302 dniach ćwiczeń na siłowni. Pomijając cardio, bo cardio też były przy tym. Też na pewno pomogły w spalaniu tkanki tłuszczowej oraz na przykład pływanie trochę też pewnie mi pomogło przy barkach czy coś. Zrezygnowałem z pływania, ponieważ wydaje mi się, że to jednak nie jest ćwiczenie dla mnie na dłuższą metę, bo to bardzo obciążają moje barki, a później mam... Nie jestem jakimś, nie wiem, Pawłem Korzeniowskim, żebym pływał bardzo dobrym stylem i nienaganną techniką, więc pewnie przez to, że jakoś źle pływałem, wpływało to mi na siłownię i bolały mi barki, załóżmy. A i przez ten czas też nie miałem jakiejś poważniejszej kontuzji. Zdarzało się tak, że coś tam poczułem w barku, ale 2-3 dni już minęło. Wydaje mi się, że temat wyczerpany. To, co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Więc jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, zostawcie w komentarzu hashtag 302. Hashtag 302. Dzisiaj trochę później niż zwykle śniadanie, bo w piątki pracuję zdalnie. Jeśli o 8 zaczynam pracę zdalną, a dzisiaj wstałem o 5:30 praktycznie. Mimo że budzik mam nastawiony na 7:30. Jakoś właśnie ostatnio wstaję o tej 5 i bardzo dobrze się czuję. Wczoraj poszedłem spać około 21, więc pewnie dlatego też tak szybko wstałem. I co? I jeszcze tutaj dokończę.
Ja idę zaraz to jakoś zmontować. A ja życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu. I co? I do zobaczenia jutro. A, i jeszcze jedno. Jeżeli chcecie więcej szczegółów na temat mojego planu treningowego, dajcie znać w komentarzach. Może, nie wiem, w ten weekend uda mi się jeszcze w sobotę lub niedzielę uszczegółowić bardziej mój plan treningowy, jeżeli ktoś jest zainteresowany. To jeszcze raz miłego dnia, miłego weekendu i zapraszam jutro.